Halo, witam was moi kochani bardzo serdecznie, ja jestem Marcisław, wy jesteście wy, a oto jest Wiedźmin. W poprzednim odcinku, moi drodzy, musieliśmy załatwić parę spraw, o które miały duży związek z cholernym Alwinem, którego nie lubię, bo jest, jak już wam mówiłem, największym rakiem tej gry. <clears throat> Kulminacją tego wszystkiego była walka z duchem. Ale to nie była zwykła walka, moi drodzy, ponieważ stoczyliśmy ją w kościanego pokera. I tak, jak możecie się domyślać, jestem pierwszą osobą w, świe- w tym świecie, która pokonała ducha w pojedynku jeden na jeden w kościanego pokera. Dzięki czemu tytuł Szulera jest już mój. Do tego jeszcze walczyliśmy z Jaskrem. Ale okej. Alwin powiedział, że... Hmm. On w sumie powiedział sporo rzeczy, ale miejmy to w dupie. Daliśmy mu amulecik z Dwimerytu, który ma blokować jego pojebania, pojebańczość. A tutaj jest mościk wiodący, z tego co pamiętam, do Wyzimy. Mimo że tego tła tam nie ma, to jak możecie tak spojrzeć, to ono nawet wygląda dość majestatycznie. Jakbyście tak stanęli na jakimś moście na kompletnym zadupiu, jak się spojrzeli przed siebie, właśnie coś takiego moglibyście zobaczyć. Oczywiście, jeżeli bylibyście gdzieś tak w- nad morzem. W bliskiej odległości morza. Dobra, ale pogadajmy sobie z murarzem Harnem.
Witajcie, panie. Dalej nie przejdziecie, most jest zniszczony. Znam się na tym, jestem murarzem budowniczym mostów.
Nie wygląda na przeszkodę nie do pokonania.
No, ale tam dalej nic nie ma, tylko lasy i łąki.
Dziękuję za przestrogę. Może potrzebna wam pomoc Wiedźmina?
Jesteście Wiedźminem?
Tak się składa.
Panie,
Potrzebujesz usług Wiedźmina?
dzieło mojego życia stoi na krawędzi niebytu, dobry panie. Ty jeden możesz odwrócić nienazwane fatum, odjąć memu sercu rozpacz.
Co się stało?
Miałem sen. Duchy rzeki przepełnione rozpaczą błagały mnie o pomoc. Mnie, pokornego sługę pani jeziora. Taki zaszczyt, taka szansa na pokazanie swego przywiązania i wierności zdarza się tylko raz w życiu.
Hmm. Oczywiście.
Stary most, którym się zajmuję, przestał być używany i popadł w ruinę. Duchy przywiązały się do mostu i starego koryta. Poprosiły mnie, abym przywrócił dawny porządek rzeczy.
Jak mogę pomóc?
Wisi nade mną złe fatum. To, co zdołamy razem z synem w dzień zbudować, ktoś niszczy w nocy. Założę się, że to te przeklęte skrzaty.
<clears throat> Skrzaty to ogólnie w mitologii słowiańskiej bardzo ciekawe stworzenia. Co jest w nich takiego ciekawego? Może na przykład to, że ujeżdżają koty.
Mogę ci pomóc, ale to będzie kosztowało.
Mogę zaoferować ci czterysta orenów, księgę o upiorach i królu Gonu lub pomoc mojego syna, świetnego łucznika. Proponuję ci jego pomoc podczas niebezpiecznych wypraw na pola. Sam wybierz.
Zgoda.
Udaj się do guślarki, która mieszka w wiosce. Tylko uważaj, to czarownica. Ja sam boję się do niej chodzić. Ona pewnie zna sposoby na odpędzenie skrzatów.
Dobrze, pójdę do niej.
Okej, ale najpierw pogadam z twoim synem. Nie wiem, czy chcę jego pomoc.
Witajcie, panie.
Daruj sobie tego pana. Jestem Geralt.
To zaszczyt dla mnie, pa... Geralt.
Jak sobie radzisz z łukiem?
Najlepiej we wiosce. Trafiam w jabłko z pięćdziesięciu kroków.
Świetnie.
Słucham.
Nie chcesz zostać budowniczym jak ojciec?
Raczej nie. Wiecie, panie, to znaczy Geralt, jak ojciec remont zrobił w chałupie, to drzwi się nie domykają, po schodach nawet kot się boi chodzić, a jak pada...
Wystarczy, rozumiem.
Zresztą, ja z łuku wolę strzelać. Kiedyś pojadę na turniej do Wyzimy.
Mam nadzieję, że ci się poszczęści.
Słucham.
Może byś się zajął polowaniem na zwierzynę leśną.
By.
Bo <clears throat> z ryb to wy chyba tutaj jest tylko nie, tylko nie żyjecie. To jest ciekawe zajęcie. Dobra, pójdziemy do guślarki, a ja pójdźmy. Ten questik jest dość krótki, przyjemny. A mi się nie chce na razie wyłazić na pola. Chcę najpierw tutaj skończyć. A na polach ile, moi drodzy, roboty będzie? <clears throat> Można powiedzieć tyle co tutaj, ale trochę więcej. Tak się Geraltowi skrzą włosy. Jezus Maria, moje oczy. Weźcie, to naprawdę boli. Do wioski, nie, nie, nie do wioski, tylko w ta strona idziemy do karczmy. O, w sumie obok karczmy, czyli do domu guślarki. Jebać drogę, idziemy polem. Bądź łąką. Łąką. Zbierzmy trochę ziół. Ziół. Owoców. Chociaż nie wiem, czy mi się przydadzą.
Teoretycznie mają eter, który jest ważnym składnikiem jaskółki. A w Wiedźminie drugim jeszcze ważniejszym. Dobra, dzień dobry.
Czego chcesz?
Przysłał mnie murarz Harn.
Budowniczy od siedmiu boleści. Uszczelniał mi kominek, od tamtej pory albo jest tu sino od dymu, albo zimno. Niech zgadnę, budowa mostu nie idzie.
Zgadłaś.
Po co mu wiedźmin i wiedźma?
Harn ma problem ze skrzatami. Nocą niszczą części mostu, które za dnia naprawia.
Skrzaty faktycznie potrafią być złośliwe, niech się zastanowię. Pewnie próbował odpłacić im pięknym za nadobne i teraz są śmiertelnie obrażone.
Jest szansa, żeby ich jakoś pogodzić?
Musisz skarb ich odzyskać, widzi mi się.
Skarb?
W krypcie na polach żyje inne plemię skrzatów, złych i złośliwych nad wyraz. Owo plemię skradło naszym skrzatom ich największy skarb, uprząż na kota.
Uprząż na kota?
Ano tak, albowiem skrzaty na kotach jeżdżą tak jak ludzie na koniach. Musisz do owej krypty pójść i uprząż przynieść. Potem powiem ci, co robić dalej.
Gdzie ją znajdę?
Najpewniej trzymają ją w kapliczce jako dar dla bogów. Kapliczka wygląda jak miniaturowa rzeźba świątka, podobna do tych, co je na rozstajach dróg stawiają.
Skąd to wszystko wiesz?
Mogłabym powiedzieć, że wyczytałam z kurzych flaków, ale prawda jest bardziej banalna. Pewien skrzat zakochał się we mnie na zabój. Spotykam się z nim, a on opowiada mi o wszystkim, co się dzieje w okolicy.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne, dzięki za pomoc.
Zabawne. Jak, jaka jest prawda, nie chcę dochodzić. Po prostu idziemy na pola. Na pola? Do, do, tak, na pola, bo to, gdzie dokąd, dokąd indziej mógłbym pójść? Idziemy. Czy na pewno wykonałem tutaj wszystko? A jeszcze spojrzałem się przez okno, bo deszcz zaczął padać. Mam nadzieję, że nie będzie znowu tak lało jak ostatnio, że będziecie to słyszeć. Alwin jest bezpieczny, czyli mam to w dupie. Ciekawe, czy jest jakiś gracz lepszy ode mnie. No, ja pokonałem ducha! W pełnym słońcu muszę znaleźć Juliana i ostrzec go. A no tak, bo Alwin powiedział jakieś pierdoły o Alinie, a że jako, że Alwin potrafi lekko wieszczyć, więc
Dobrze, że jesteś.
Stało się coś?
Jakiś czas temu Alina poszła pospacerować po polach i jeszcze nie wróciła. Odchodzę od zmysłów. Geralt, proszę cię, pomóż mi.
Dobrze, poszukam jej.
Dzięki ci.
lecim na pola. Zaczyna się dziać, moi drodzy, w pełnym słońcu.
Zapierdalamy na pola. Prosta droga. Swoją drogą, co twórcy mieli na myśli, tworząc te brzydkie małpy? Do dzisiaj mnie to trapi. Żeby ta małpa chociaż miała jakąś przystojną mordę. Dobra, przejdźmy obok tych światowidów. Na pola. Popatrzcie, Alwin.
Geralt, Geralt, śniło mi się, że jestem Wiedźminem. Walczyłem z takim strasznym potworem i w ogóle się nie bałem.
To był sen, Alwinie. Poza tym jedynie głupcy się nie boją.
Nieprawda. Berengar bał się zabić wielkiego rybola, a ty się nie boisz. Chcę zostać Wiedźminem.
Myślisz, że fajnie jest być Wiedźminem?
Pewno, ale chciałbym być taki jak ty, a nie jak Berengar. Wiedźmini są silni, nie chorują i niczego się nie boją.
Ale też nie mogą mieć dzieci, nie mogą... Co oni jeszcze nie mogą? Za bardzo ludzie za nimi nie przepadają. No wyjątkiem jest Julian, ale to tam wyjątek. No. <clears throat> Co mu powiedzieć? A dajmy o tym, odwróćmy tą sytuację i... Alwin, idź sobie stąd, niech ja cię nie widzę.
Może wolałbyś zostać rycerzem? Oni też są dzielni i mają wspaniałe zbroje.
Hmm, rycerze to też rzeczywiście fajna sprawa. Wiem, zostanę rycerzem Wiedźminem. Ale cudnie. Geralt, jesteś wspaniały! Pobawisz się ze mną?
Nie teraz. Muszę się zająć czymś bardzo ważnym. Zobaczymy się później.
Cześć, Geralt. Fajnie jest bawić się na polach.
Masz naszyjnik, który ci dałem?
Tak, noszę go cały czas, tak jak Wiedźmin.
Nadal męczą cię koszmary?
Za dnia już nie, ale w nocy mam dziwne sny.
Nie musisz opowiadać, jeśli nie chcesz.
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho. Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka.
Alwin, gadaliśmy o tym.
Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy. Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
To tylko złe sny, Alwinie. Nie przejmuj się nimi.
Dzieci. Dzieci nie, dzieci nie potrafią grać. Ale to nie jest <laughs> coś, co jest trudne do wydedukowania.
Idziemy na pola. Przy okazji na polach bardzo fajnie kamera gra. Dlaczego? Bo się kryje za tymi cholernymi... Gdzie ty za mną łazisz? Wynoś się! Nie lubię cię! Dobra, czego my szukamy? Szukamy Aliny, szukamy... Dawać mi tutaj kamerę. Maliniak. Krypta. Idziemy do krypty. Drzewo wisielców. To tutaj? Nie, tam jest. Tam na wzgórzu. O panie. Zarąbiste pola. Gdyby nie te rowy, to może by były. Cóż to? Teju. W zależności czy mówimy po polsku, czy po jakiemu. Nie lecz się ani swoich cholernych pobratymców. Jezu! Łupiór. A konkretnie południca. Czyli upier, który nęka chłopów, którzy się... Według mitologii słowiańskiej nęka on chłopów, którzy w upale położą się przy pra- w trakcie pracy i zaczną wypoczywać. Wredny upiór. Jest głowa Teju. Czyli tego wielkiego, znaczy, czyli tego potwora, który wyłazi z rzeki i wyłazi z rzeki. Co się tak jasno zrobiło nagle? A może to wcześniej się zrobiło ciemno? Nieważne. Gdzie jest krypta? To jest mała zagroda. Wejdźmy do tej zagrody. Wyciągnijmy miecz. Odłożę go w końcu na plecy, bo... Bo to się nie godzi, żeby Wiedźmin nosił miecz jak jaki chłop. Żeby tam była ta ogromna wiwerna czy coś? Nie, nie mamy questa na żadną ogromną, ogromną wiwernę. Nie miecz stalowy, tylko srebrny.
Co to w ogóle jest za status? Powalenie. Chwilowe powalenie. Przeciwnik, przeciwnicy mają szansę na zabicie Geralta jednym ciosem. Jak sama nazwa wskazuje, to jest dość niebezpieczny. O nie, zaczyna coraz mocniej padać. To jest dość niebezpieczny status, ale na szczęście przeciwnicy mają go w dupie i nie używają. Jaką my mamy godzinę? osiemnastą. No co to za wahania światła, cienia i innych rzeczy. Dokąd my w ogóle chcemy iść? Krąg druidzki. Wyjście. Tu ja chcę iść. Po co ja przełaziłem na drugą stronę tego rowu? Podgłośnię sobie troszeczkę. Tyle starczy. Aha, tędy to. Tędy wchodzimy na górę, później na bok i znowu na górę, i znowu na bok, i znowu na górę. A potem na bok. Tędy. No, no. Taki chuj. Gro, jesteś wredna. No chyba, że tędy. Ładno, ładną porę wybrałem na przyjście na pola. Zachód słońca. Jest krypta. Swoją drogą, słuchaliście bądź czytaliście kryptę Sargerasa? Popatrzcie, cmentar. Weź go silnym zabij. Spychaj go w mrok. Wypij kota. Z efektem Rubedo. Co bym nie musiał jaskółki pić. Uff, już się bałem, że to jest trofeum. Co tu? Alpy. Przełączamy się na grupowy. Albo... Poczekajcie. Bo grup... No nie! Ale leje. Algul, chodźcie więcej, niech was będzie. Chodźcie śmiało, jest mnie mało, bo jestem sam. Chodźcie tutaj wszyscy, zatańczymy w kółeczku. Dobra, bo to już niski damage zadaje. Przełączmy się na silny. I pojedynczo ich punktujmy.
Uf, na szczęście mikrofon jeszcze nie łapie tego dźwięku, jakim jest deszcz za oknem. A to dobrze, ponieważ szum mojego stanowiska pracy jest y, większy niż deszczu i <clears throat> jakby deszcz zaczął, jakby zaczął łapać deszcz, to byście słyszeli dość mocny szum. Taki naprawdę, mo- naprawdę mocny, taki jak było słychać ostatnio na odcinku. Nie wczoraj, tylko przedwczoraj. Traveir. Czego my, czego my w ogóle szukamy? Jeżeli dobrze pamiętam, szukamy uprzęży dla kota. O, patrzcie, Fleder. Uhu, już zaczynamy bić po stówce. Patrzcie, jak klęknął przed panem. I się przewrócił. A ktoś jeszcze? A tam jest. Nie, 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 nie. Nie, tam nie idę. Dlaczego? Ponieważ to jest stwór z imieniem, czyli będę mógł zabrać trofeum. Jeżeli zabiorę trofeum, to znaczy, że będę musiał odstawić jedno, bo nie mogę trzymać dwóch trofeów jednocześnie. A jeżeli jedno wyrzucę, to ono zniknie. Pamiętam, kiedyś pewien youtuber miał z tym problem. To jest...
Cześć, Geralt.
Jak tu trafiłeś, mały?
Spierdalaj, Alwin.
Tajemnica. Pochodzę sobie z tobą.
No dobrze, ale jak coś się zacznie dziać, to zwiewaj.
Idę oddać łeb tego Teju, Teju, jak tam chcecie zwać. <clears throat> A w tym czasie... Może nie podchodźmy do tego wzgórka jeszcze. Zamiast tego chodźmy stąd. Oddać świętemu Mikołajowi, aka Tobiasowi Hoffmanowi, łepiszon tego, no, Teju, Teju. Jak zwał, tak zwał.
Później się wrócimy. Wykonamy questik. Dobrze idę w ogóle? Tędy. Wykonamy kolejny questik na kolejne trofeum. Drugiego nie będę musiał tak szybko wynosić. Przy okazji, jak długo jeszcze siedem godzin mam na od, e, do powrotu i do stracenia efektu, jakim jest zajebista mikstura pod nazwą Kot. O, a już mi zniknęło Nigredo, które boostowało mi damage. Szkoda. Teraz czy dobrze pamiętam, że to właśnie Tobiasowi miałem oddać łeb? Jeżeli tak, to będzie fajnie. Jeżeli nie, to mamy dwadzieścia dwie minuty. Jak najwyraźniej będziemy musieli oddać łeb i kończyć odcinek. Moje, moje wykorzystywanie czasu jest zajebiste. Nie, więcej skolopendromorfów. Ej, chwileczkę, ja nie używałem Nigredo w tej miksturze, aj, idioto Marcisławie. Nigredo miałem z poprzedniej mikstury, czyli z jaskółki, która nieźle mi trzymała. <clears throat> W tej miksturze mieliśmy Rubedo, które, jest które regeneruje żywotność, czyli jest taką małą jaskółeczką. Przypominam, jeżeli ktoś nie pamięta, jak się tworzy mikstury z składnikiem, to większość składników alchemicznych ma w sobie główny składnik, główny pierwiastek, tak to nazwijmy, oraz pierwiastek poboczny. To tego akurat nie mają wszystkie, ale fajnie jest jak niektóre mają i jest fajnie wtedy. <clears throat> Jeżeli wszystkie składniki, których użyjemy, będą mieć pierwiastek dodatkowy taki sam, czyli na przykład tutaj rubedo, dostaniemy efekt od tego pierwiastka. Rubedo daje leczenie, Nigredo daje damage. Nie pamiętam, co daje albedo, nie pamiętam, co daje reszta. Deszcz się nasila. <laughs> Jeszcze kawałek. Spory kawałek. Zapierdalamy.
Ściemnia się, jest dwudziesta. A, minu- a minuta jest dwudziesta czwarta. Przypadek? Tak sądzę. Chodźmy jeszcze kawałek, zaraz będziemy we wsi. Wieś już możemy dostrzec. O, naprawdę możemy już ją dostrzec. Który to jest dom Tobiasa? To jest tutaj. Tutaj jest dom Tobiasa Hoffmana aka Świętego Mikołaja. Gdyż lubi powtarzać ho ho. Gdzież pan jest? Nie ma go. Wyjebało. No kurwa. Mosterdzieju. Tam łazi Adam, szwenda się po wsi. Krowa medalistka. Dom Adama. Dom Kowala. Hmm. No najwyraźniej musimy się przejść do karczmy. Żeby się przespać, żeby cokolwiek. Przy okazji trzeba będzie odebrać od Celiny naszą nagrodę. I muszę o tym pamiętać jutro. Bo nie po to się wykosztowałem, żeby teraz nie podupcyć. Jeszcze kawałek, jeszcze drzwia. Bądź tu, Tobias, bądź. No i pewnie go nie będzie, ale pomarzyć zawsze można. No nie ma nikogo. Jest tylko Julian. A Julian raczej nagrody za, na, za potwora nie weźmie.
Geralt?
Ja w sprawie ogłoszenia.
Skupuję skóry bazyliszków. Rozumiesz, w Wyzimie jest teraz moda na gadzie buty.
Zgłoszę się do ciebie, jak będę miał następne.
Pośpiesz się, żadna moda nie trwa wiecznie.
Mhm.
Bywaj.
Dobra, zakończmy w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Siema.